Cześć, wielkie dzięki, że przyszliście mnie posłuchać. Na początek chciałam zwrócić waszą uwagę na jedno istotne słowo w tytule mojej prezentacji. Będę mówić o dostosowywaniu larpów do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. I chciałabym, żebyście słuchali mnie, mając w pamięci cały czas, że te potrzeby mogą być różne, że one będą się zmieniać w zależności od larpa, od typu gry, od osoby, od sytuacji. Chciałam wam też powiedzieć o paru rzeczach, o których nie będę mówić. Zaczynając od tego, czy warto dostosowywać larpy do potrzeb graczy z niepełnosprawnościami. Zakładam, że skoro jesteście na tej sali, to uważacie, że tak. Nie będę też mówić o, o, o tym, czy każdy larp ma być dla wszystkich. Przyjmuję po prostu, że nie i że są różne kryteria doboru gry, w której się bierze udział i że jako organizatorka i twórczyni larpa, mimo moich najlepszych chęci, i tak nigdy nie zdołam zaprojektować gry, która będzie dostępna i ciekawa dla wszystkich. Więc chciałabym, żebyśmy się skupili na tym, jak robić nasze gry tak, by były jak najlepsze, jak najbardziej dostępne, ale też nie, nie karać siebie za to i nie biczować, jeśli okaże się, że nasza gra nie spełnia oczekiwań, nie jest dostosowana dla wszystkich osób. Nie będę też mówić o content warnings, czy o ostrzeżeniach dotyczących treści, gdyż to jest zupełnie osobny, bardzo szeroki temat i pozwolę sobie przyjąć, że skoro tutaj jesteśmy, to uważamy, że oznaczenie wrażliwych tematów na larpie ma jakiś sens. Przejdźmy zatem do tego, o czym będę mówić. Ramy, w ramach których, w ramach których będę rozmawiać o niepełnosprawności na larpach, to tak zwany społeczny model, który zakłada, że wszyscy mamy cechy, wszyscy mamy jakieś cechy. Moją cechą jest to, że jestem niezbyt wysoka i mam na przykład słaby wzrok. Jeśli społeczeństwo nie będzie chciało się dostosować do, do tych moich cech, przykładowo nie będzie, nie będzie dla mnie dostępu do okularów, ta cecha stanie się niepełnosprawnością. Już w tym momencie nie jestem w stanie widzieć zbyt dobrze waszych twarzy, nie mówiąc o czytaniu czegokolwiek łącznie z własną prezentacją. W ten oto prosty sposób cechy mogą się stać źródłami niepełnosprawności. Podobnie jeśli, jeśli będziemy poruszać się po przestrzeni miejskiej, w której będą tylko schody, nie będzie żadnych ramp, nie będzie żadnych wind, w tym momencie wszystkie osoby z ograniczeniami ruchu będą miały problem, by poruszać się w tej przestrzeni. Jeśli pójdziemy do głośnego klubu z osobą, która, która ma uszkodzenie słuchu i będziemy próbowali rozmawiać, głośne otoczenie sprawi, że ta wada słuchu, która w innych sytuacjach może nie być uciążliwa, stanie się niepełnosprawnością. Ten model absolutnie nie ma na celu zastąpienia modelu medycznego czy psychofizycznego. Istnieje równolegle z nimi, istnieje, by opisywać nieco inne zjawiska i służy temu, byśmy przyglądając się temu, jak kształtujemy przestrzeń wokół siebie, zarówno fizyczną, jak i społeczną, mogli się zastanowić, jak zrobić, by ta przestrzeń była dostępna dla jak największej liczby osób. Co mogę zrobić, żeby, żeby stała się łatwiejsza, żeby, żeby znajdowało się w niej jak najmniej utrudnień.
Wydaje mi się, że z perspektywy larpów jest to o tyle ciekawe, że ten właśnie model kładzie nacisk na interakcję ze środowiskiem, a jakby nie patrząc, projektując grę, projektujemy środowisko dla naszych graczy. I e, dlatego moim zdaniem najważniejsze decyzje, jak chodzi o tworzenie larpów, które będą inkluzywne, to decyzje zapadające przed grą, polegające na stworzeniu dobrych warunków dla graczy. Pierwsza rzecz, o której chciałam powiedzieć, to absolutny banał. E, pozwólmy naszym graczom samym decydować, czy chcą wziąć udział, a będą mogli to zrobić tylko, jeśli damy im przejrzyste informacje. Te przejrzyste informacje będą obejmować szereg podstawowych cech gry, typu ogłaszam, że jest to chamber na N plus dwie osoby, rozgrywający się w mieszkaniu, dotyczący tego i owego. Jeśli na przykład osoba chcąca zapisać się na, na larpa nie lubi chamberów, no to już w tym momencie stwierdzi, ok, to nie jest gra dla mnie. Ale jeśli na przykład poinformuję, że no, jest to gra, w trakcie której będzie się odbywał obiad i my będziemy in-game jeść, to już ta osoba będzie potrzebować informacji, czy na przykład będzie tam jedzenie dopasowane do jej restrykcji pokarmowych. Czy jeśli powiem, że no, będzie to larp odbywający się w otwartym terenie i będziemy po nim biegać, a przynajmniej przemieszczać się z punktu A do punktu B, ważną informacją będzie, jaki to jest typ terenu, kto da radę się po nim poruszać, czy, czy będzie on na przykład dostępny dla osób posługujących się kulami albo, albo wózkami. Kolejnym aspektem jest opisanie udogodnień, czyli właśnie wracając do przykładu z chamberem, jeśli projektuję tę moją grę w mieszkaniu i poinformuję graczy na wstępie, że w bloku, w którym będziemy grać, jest winda, a korytarze mają określoną szerokość, super, już to jest informacja dla osób, które, które mogą mieć problemy z poruszaniem się, które te osoby mogą wziąć pod uwagę. Mogę też na przykład napisać, jeśli będziemy grać z obiadem, że jestem w stanie zapełnić posiłki wegetariańskie i wegańskie, ale niestety będą one przygotowywane w kuchni, w której korzysta się z glutenu, co już wykluczy na przykład osoby z celiakią albo da im informację, że nie jestem w stanie odpowiedzieć na tę konkretną potrzebę. Podobnie jeśli teraz przyjmijmy, robię dużo większego larpa z dużym, efektownym dokumentem projektowym, dobrze, żeby były wszystkie te dokumenty związane z grą były czytelne. Na pewno wszyscy nieraz mieliśmy w rękach listy udające odręczne pismo, przekazywane sobie na larpie i tak dalej. Widzieliśmy plakaty zawieszane w grze. To wszystko jest super, ale wyobraźcie sobie taki list pisany udawaną kursywą w rękach osoby, która ma ciężką wadę wzroku. Dlatego poza fajnymi dokumentami projektowymi z masą grafik i ozdobników, warto mieć najbardziej przejrzystą, czystą możliwą wersję, po prostu czarne litery na białym tle w odpowiedniej dużej czcionce, żeby każdy, kto tego potrzebuje, mógł przeczytać te informacje, mógł z nich skorzystać.
Warto też zastanowić się, czy sama mechanika gry nie będzie sprawiać trudności. Wyobraźmy sobie na przykład mechanikę, która jest oparta na gwałtownych gestach. Nie wszyscy będą w stanie te gesty wykonać. W tym momencie możemy w bardzo prosty i wręcz głupi sposób wykluczyć niektóre osoby z uczestnictwa w naszej grze. Podobnie jeśli gramy larpa, który jest full touch, to zapewne nie będzie dużą frajdą dla osób, które cierpią na chroniczny ból albo mają urządzenie medyczne w ciele, gdyż wystarczy lekko dotknąć takie urządzenie przez skórę, by wywołało to duży dyskomfort. Podobnie sceny z hałaśliwą muzyką, wracając do przykładu osoby z uszkodzeniem słuchu. Taka osoba niewiele w tej scenie zrobi, bo prawdopodobnie i tak nie będzie słyszeć, co się dzieje wokół niej. Więc warto mieć to wszystko na uwadze, kiedy się myśli o projektowaniu larpa od lokacji, poprzez mechanikę, poprzez wszystko inne, co się będzie działo wokół larpa. Cały czas staram się też pamiętać o tym, że larp to nie tylko gra. To też możliwość dotarcia na nią, to też możliwość zostawienia swoich rzeczy, to kwestia dostępu do toalety dla osób z niepełnosprawnościami. I przechodzimy do tego punktu programu, który jest zwykle dość drażliwy, a mianowicie do komfortu psychicznego graczy. Do tej pory mówiłam głównie o niepełnosprawnościach wynikających z uwarunkowań fizycznych. Jak najbardziej są też niepełnosprawności wynikające z uwarunkowań psychicznych albo są też psychofizyczne. I mimo wszystko chciałam też podkreślić, że jest to temat, który dotyczy wszystkich, nie tylko osób z niepełnosprawnościami. Wszyscy w trakcie długich gier jesteśmy zmęczeni, przebodźcowanie może zdarzyć się każdemu, wszyscy możemy potrzebować odpoczynku. Podkreślę raz jeszcze rolę oznaczeń. Mają one na celu pomóc graczom zdecydować, czy chcą oni wziąć udział w tej grze, czy to jest gra dla nich. Nie tylko na zasadzie, czy jest to gra, na którą będę mogła fizycznie wejść, ale też na przykład, czy jest to gra, która sprawi mi przyjemność, bez względu na to, czy to będzie typ pierwszy, czy typ drugi zabawy. Mogę zdecydować, że tak, absolutnie chcę wziąć udział w trzydniowym symulatorze cierpienia w zimnym bunkrze w Szwecji, natomiast chcę mieć możliwość, żeby podjąć tę decyzję, mając pełną świadomość konsekwencji i w tym momencie na przykład komunikat, że spędzę trzy dni nie widząc słońca, jest dość ważnym komunikatem. Ale nawet w symulatorze cierpienia potrzebujemy miejsca, w którym można odpocząć i rolą twórczyń i organizatorów LARPa jest zapewnienie tego miejsca. Dość fajną techniką, którą też widziałam stosowaną przez graczy, jest kalibracja co mocniejszych scen, ustalanie przed grą między graczami poza formalną strukturą gry, jak chcemy, żeby ta scena wyglądała, na ile sobie możemy pozwolić. I tu oczywiście najgorszą odpowiedzią jest wszystko. Wszystko jednej osoby nie będzie wszystkim drugiej osoby. Więc jeśli uzgadniamy między sobą bójkę, ja powiem spoko, możesz, możesz mnie bić, zrób co uważasz, że twoja postać uzna za stosowne, to nie jest wartościowy komunikat.
Więc to już co prawda jest na marginesie całej dyskusji, ale rozmawianie, informowanie, komunikowanie przejrzyście swoich oczekiwań i te udogodnień i możliwości. Właściwie do tego sprowadza się ta prezentacja. Mogłabym w tym momencie zejść ze sceny, ale mam jeszcze parę slajdów. Dobra, więc przyjmijmy, że udało nam się zaprojektować tę grę, że bierze ona pod uwagę różnego rodzaju potrzeby graczy i ci gracze przyjeżdżali, przyjeżdżają właśnie na naszą grę. Część z tych graczy może mieć na sobie, przy sobie różnego rodzaju pomoce. Czy to będą okulary? Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym już nie będziemy rozmawiać o tym, czy można mieć okulary na larpie fantasy. Czy to będzie aparat słuchowy, czy, czy to będą kule, czy laska. Bardzo ważne jest, by zaznaczyć, że te sprzęty nie są elementem gry. Warto je oznaczyć kawałkiem kolorowej taśmy, wstążką, czymkolwiek. Bo w momencie, w którym ktoś potrzebuje kul, by się poruszać, a ktoś inny uzna, że to jest super śmieszne ukraść w grze te kule. Nie, to nie jest śmieszne. Nie róbmy tego, proszę. Chciałam tutaj też zauważyć, może to jest trochę sprzeczności z wcześniejszymi slajdami, ale osoby, które mają różne niepełnosprawności, zazwyczaj bardzo często potrafią zadbać o swój komfort same. Wiedzą, czego potrzebują, wiedzą, jak reagują na różne sytuacje i w tym momencie rolą organizatora jest po prostu zapewnienie ku temu odpowiednich warunków. Absolutnie to, co się dzieje z drugą osobą, nie jest odpowiedzialnością organizatora, ale jako organizator chcę i staram się przygotowywać jak najlepsze warunki, by wszyscy uczestnicy moich gier czuli się bezpiecznie, czuli się zadowoleni, wiedzieli, że w razie czego będę mogła im pomóc. Chciałam też tutaj dodać, że w momencie, jak ci nasi gracze przyjdą na larpa, cechy fizyczne graczy nie powinny determinować postrzegania postaci. Ja jestem dość mocno z tego obozu, który twierdzi, że jeśli dwumetrowy gość chce grać krasnoluda, to spoko. Mnie to absolutnie nie przeszkadza. Larp jest grą wyobraźni i, i nie jestem tu po to, żeby mówić komu, kogo może grać. Ale tutaj chodzi mi akurat o coś innego. Zdarza się, że w larpie, w grze fabularnie, jakaś cecha graczki służy do tego, by być obelgą w grze. Dość często są to cechy związane właśnie z niepełnosprawnością, czy mogące być w pewnych kontekstach tak postrzegane. Jest to o tyle delikatne i nieprzyjemne zagadnienie, że cechy fizyczne, które mamy, nie są czymś, co możemy odłożyć na czas larpa. Nie jesteśmy w stanie wyjść poza nie. I nie, podobnie jak z okularami czy aparatem słuchowym, mam nadzieję, że <laughs> jest dla was czytelna ta analogia na pewnym poziomie, to nie jest coś, co możemy zostawić poza grą, więc w grze nie, nie skupiajmy się na tym, nie przykuwajmy do tego uwagi. To nie jest postać, to jest gracz.
Podobnie wykorzystywanie w mechanice niepełnosprawności czy odgrywanej niepełnosprawności jako mechanicznej kary to bardzo zły pomysł, bo znów nie dość, że wprowadza to narrację, że niepełnosprawność jest karą, mam nadzieję, że wszyscy się zgadzamy w tym, że nie jest, to jeszcze stawia uczestników w bardzo niefajnej sytuacji. Szczególnie tych uczestników, którzy faktycznie na co dzień mają jakąś niepełnosprawność. Podejrzewam, że żadne z nas nie chciałoby pójść na larpa tylko po to, żeby się dowiedzieć, że coś, co jest naszą inherentną cechą, jest w świecie przedstawionym karą. Nie mówię, że tego nie da się zrobić dobrze, być może komuś się udało, natomiast nie jest to coś, co ja bym na przykład chciała wprowadzić do swoich gier. Nie sądzę, żebym była w stanie robić to dobrze. Myślę, że jest większa szansa, że kogoś niechcący tym skrzywdzę. Lepiej nie. Mogę wymyślić inne mechaniczne kary. Dobrze, zagraliśmy już tego larpa. Przyjmijmy, że wszyscy byli zadowoleni. Co następuje po grze? Następuje debrief, który uważam w tym momencie za takie absolutne minimum dobrych praktyk larpowych. Bez względu na to, czy zdecydujemy się na debrief ustrukturyzowany, czy dość luźny, gracze i uczestnicy potrzebują miejsca, żeby porozmawiać o grze, o swoich przeżyciach, o tym, co zadziałało, a co nie. Ale równie ważny jest czas na ochłonięcie po grze. Spotkałam się ostatnio z rozwiązaniem polegającym na tym, że komentarze i konstruktywna krytyka dla twórców to coś, co należy nadesłać po tygodniu lub dwóch, bo w momencie, kiedy kończymy larpa, wszyscy jeszcze odczuwają dużo emocji, wszyscy mają dużo adrenaliny w ciele, to niekoniecznie jest najlepszy moment, żeby przyjmować czy w ogóle zapamiętywać konstruktywną krytykę. I o ile poprzednie slajdy odnosiły się przede wszystkim do graczy, pisząc ten, zorientowałam się, że ten jest przede wszystkim o twórcach, którzy najczęściej przeżywają konsekwencje gry, czy też wszystko, co się dzieje po grze, bardzo mocno. W końcu właśnie zrobili coś osobistego i to oni spotykają się z tą krytyką. Więc dbając tutaj o komfort nie tylko graczy, ale i twórców, chciałam podkreślić, że opinie graczy po larpie niekoniecznie będą spójne. Jedna osoba z niepełnosprawnością może uznać, że jej potrzeby zostały świetnie zrealizowane, podczas gdy inna powie, że nie, organizator się mną nie przejął i obie te osoby mogą mieć rację. Co więcej, błędy się zdarzają, zdarzają się absolutnie wszystkim i, i twórcom również. I to, co dla mnie jest istotne jako twórczyni po larpie, kiedy już dostanę te wszystkie komentarze i zostanie mi zwrócona uwaga, co zrobiłam dobrze, co zrobiłam źle, to przeprosić, wyciągnąć wnioski na przyszłość i zrobić kolejną lepszą grę. To jest tak naprawdę najlepsze, co mogę w tej sytuacji zrobić. Czasu nie cofnę, mogę się nauczyć, zaufać doświadczeniom moich graczy i wykorzystać je następnym razem.
To nie koniec, bo mając jeszcze dwie minuty, postanowiłam opowiedzieć o moim ulubionym pojęciu, które osobiście ukułam, które bardzo chciałabym wprowadzić szerzej do dyskursu larpowego, a mianowicie kultura hardkoru. Chciałabym, chciałabym, żebyśmy zadali sobie tutaj poważne pytania, takie jak kto jest najbardziej zaangażowany w grę, czy gracze potrzebują snu, ile napojów energetycznych zastąpi obiad. Widzę w środowisku larpowym, zarówno polskim, jak i międzynarodowym, taką narrację, że osoba, która najbardziej się poświęca dla gry, angażuje się w nią najbardziej. Wszyscy znamy tego gracza, który nie przespał ani godziny w ciągu trzydniowej gry, który pije tylko energetyki i kawy i je batony i nic więcej w trakcie całej tej gry. To jest ta osoba, która po grze przychodzi i patrzy w, cie, w ciebie tymi wielkimi oczami, które nie zasnęły snu i mówi, jak było super, że się tak bardzo zbliżył do granic swoich fizycznych możliwości. Nie. <laughs> Po prostu nie. To nie jest zdrowe. Nie uważam, żeby gracz, który od trzech dni pił tylko energetyki, był właściwie nawet dobrym graczem, w tym sensie, że jest, na pewno jest wyczerpany, na pewno nie ocenia rzeczywistości wokół siebie najjaśniej, niekoniecznie zapewnia dobrą rozrywkę sobie i innym wokół. Wszyscy, wszyscy doświadczamy zmęczenia, wszystkim nam zdarza się przebodźcowanie. Zdarza się też ból. Nawet najzdrowsza osoba po spędzeniu trzech dni bieganiu, na bieganiu po lesie może czuć się źle, może się czuć zmęczona, może sobie naciągnąć ścięgno, może wbiec w drzewo i uszkodzić sobie rękę. To nie są miary fajności gry. Granie mimo wyczerpania nie czyni gry fajniejszą. Gracz, który jest twórczy, to gracz, który jest wyspany, który prawdopodobnie zjadł dobre śniadanie, który dba o siebie i potrafi powiedzieć, wiecie co, słuchajcie, jest druga w nocy, zaczynamy kolejną scenę planowaną o ósmej rano, więc ja może jednak chcę iść spać. Stąd uważam, że drzemka prawem, nie towarem. I na tej nucie chciałam skończyć moją prezentację. Wysypiajmy się w trakcie larpa.
Dziękujemy Karolinie za prezentację, bardzo ciekawie. Teraz czas dla Was na pytania. dziesięć minut, jeżeli chcecie.
Teraz czas na pytania? Dobra, rzucajcie we mnie pytaniami.
Hej, dzięki za fajną prezentację. Ja mam takie pytanie. W skrócie to ono brzmi, jak komunikować, że dyskusja o przystosowaniu gry do niepełnosprawności jest na stole ze strony organizatora. Taka trochę podbudowa tego pytania jest taka, że zdarza mi się robić larpy, które mają ileś tam tych warning labeli i tam ileś osób, że tak powiem, no skreślam z miejsca, tak? No w sensie jak robię larpa full touch, no to tam osoby z rozrusznikami serca nie bardzo, jak robię larpa o imprezie, no to kurczę, nie unikniemy głośnej muzyki.
Ileś tam osób to z miejsca jakby tam świadomie usuwa, no i trudno, no to jest, to jest koszt designu. Z drugiej strony no, na ileś osób z danych problemów w środowisku jakby no, się je wlicza w design i się je przygotowuje. Typu no już wiemy, że jak robisz jedzenie, to tam celiaków trzeba uwzględniać, już wiemy o okularach, bo mamy dwa tysiące dwudziesty, tak, wolno je nosić. Natomiast jak skierować, czy coś jakby jakieś takie pomysły, uwagi, jak skierować komunikat do graczy, że pomimo, że ta gra jest z iluś względów powiedzmy wymagająca, z iluś względów może prowadzić do wyczerpania, ponieważ nie podzielam twojego poglądu na temat kultury hardcore'u w przypadku niektórych designów, ale jak skomunikować to, że no jakby, ale na przykład osobę nie, nie wiem, niewidomą, czy taką, która jakby ma jakąś niepełnosprawność, to niekoniecznie przewidziałem, no bo nie przewidzę wszystkich, że jestem otwarty na rozmowę i, i, i żeby się nie poczuła wykluczona. A priori przynajmniej.
Dzięki, to jest bardzo dobre pytanie. Wydaje mi się, że trochę sobie sam na nie odpowiedziałeś, bo już sam komunikat na stronie gry albo w dokumencie projektowym, jeśli zastanawiasz się, czy ta gra będzie dla ciebie dostępna, napisz do nas, powiedz nam, jakie masz, jakie masz potrzeby albo jakie masz wątpliwości. Postaramy się rozwiać twoje wątpliwości i zapewnić ci udogodnienia. To już wystarczy. Wracając do tego, co mówiłam wcześniej, osoby z niepełnosprawnościami bardzo często wiedzą, czego, czego potrzebują i jakie udogodnienia muszą się znaleźć, by uczynić grę dostępną dla nich. To jest o tyle ciekawe, że rozmawiałam jakiś czas temu z niewidomą graczką, pytając ją właśnie, czego ona by potrzebowała, żeby, żeby móc w ogóle wejść na larpa. I w jej przypadku kluczowe było przede wszystkim to, żeby mogła wejść na larpa z laską, żeby mogła po prostu sprawdzać teren przed sobą, żeby nie było bardzo ciemnych pomieszczeń, bo miała częściowo zachowane widzenie światła i w tym momencie wszelkie kontrasty byłyby dla niej dużym utrudnieniem. No i żeby, żeby istniały wszystkie materiały dotyczące larpa w formie tekstu, który software będzie mógł dla niej przeczytać. Więc w momencie, jak napiszesz, że, że w ogóle jesteś otwarty na taką rozmowę, myślę, że to już jest ważnym sygnałem dla graczy, że mogą do ciebie napisać z pytaniem: hej, czy da się uwzględnić to albo tamto.
Mam takie pytanie, jak wymóc na graczach, czyli wymóc, jak się dowiedzieć na temat niepełnosprawności, bo o ile niektóre widać na pierwszy rzut oka, to niektóre przypadłości są ukry- nie są widoczne. Natomiast stanowią zagrożenie dla samego gracza i my jako organizatorzy pełn, pewną odpowiedzialność za graczy bierzemy. Jak zadać to pytanie, żeby po pierwsze nie złamać prawa, bo tak naprawdę to są dane wrażliwe, nie możemy żądać takich rzeczy. Jak, jak to zrobić, żeby ktoś nam to po-, powiedział, bo to czasami po prostu jest konieczne dla bezpieczeństwa i to nie tylko tej osoby.
Wielkie dzięki. To jest faktycznie duży problem, bo, bo jak sam zauważyłeś, nie możemy nikogo zmusić, by nam udzielał tak osobistych, wrażliwych informacji o sobie. Absolutnie nie powinniśmy nikogo do tego zmuszać. Wrócę do tego, co mówiłam wcześniej, że możemy się starać przewidzieć różne sytuacje, ale nie przewidzimy wszystkiego. Jeśli ktoś nam nie powie, no to choćbyśmy pękli, nie będziemy wiedzieć. I to jest też odpowiedzialność samych graczy, żeby, żeby oni nie wystawiali siebie na ryzyko. Natomiast widziałam rozwiązanie, które pojawia się w paru parodniowych grach, gdzie w formularzu castingowym czy zapisowym było pytanie, czy jest coś, o czym powinniśmy wiedzieć, na przykład czy masz, czy, czy masz jakieś szczególnie potrzeby, czy musimy na coś zwrócić uwagę. I widziałam i słyszałam później w rozmowach z organizatorami, że ludzie tam wpisywali bardzo różne rzeczy. Łącznie z tym, że na przykład były osoby, które potrzebują cichego pokoju, w sensie jeśli był to larp, gdzie był też wynajęty hotel, żeby to był pokój nieimprezowy, bo są to osoby, które potrzebują się wyspać, albo ktoś napisał, że potrzebuje wiedzieć, że może sobie odłożyć leki w pokoju orgów, żeby były dostępne i w miarę bezpiecznym miejscu. I myślę, że w tym momencie to jest najlepsze, co możemy robić. Pytać, mając zaufanie, że osoby, które będą mieć różne potrzeby, będą się czuć z nami na tyle bezpiecznie, by nam o tym powiedzieć.
Takie bardziej stwierdzenie niż pytanie, bo a propos zahaczyłaś o to, że ludzie będą ufać nam na tyle, żeby nam coś powiedzieć. Według mnie bardzo kluczowym jest, żeby mogli nam ufać i żeby to było pewne doświadczenie ciągłości tego zaufania, bo wyobrażam sobie, że jeżeli raz ktoś komuś powie na larpie, że słuchaj, jestem wegetarianinem i nie będę żarł na uczcie, która składa się z mięsa, więc po prostu nie będę jadł, albo przygotuj mi, jakby zapewnij mi wegetariańskie jedzenie i odpowiedzią będzie lol, nie, co wydziwiasz? Ta osoba nigdy więcej nikomu nie powie o, o żadnych swoich potrzebach larpowych. W przypadku wegetarianizmu, no to wiecie, no nie umrze od tego, jak nie zje jednej uczty. A, ale jeżeli to będzie coś, co faktycznie może w jakiś sposób zagrażać, czy cokolwiek, nie wiem, cukrzyk nie powie, że musi zjeść w trakcie długiego larpa, no to możemy później mieć taką osobę na, na sumieniu, więc jakby taką, nie wiem, pytanie było, brzmiało bardziej na zasadzie, czy możemy zrobić coś, żeby samych organizatorów larpa, czy w ogóle jakby środowisko przekonywać do tego, żeby brać takie rzeczy z odpowiednią powagą.
Wielkie dzięki za tę uwagę. Ona, ona jest niesamowicie trafna. Przy okazji jest zupełnie nową puszką robaków, którą tu otwieramy, ale, ale to jest ważna puszka robaków. Więc skoro mamy jeszcze parę minut, to ja bardzo chętnie w tej puszce pogrzebię. Zgadzam się, że, że to się sprowadza do zaufania i po stronie gracza czy osoby, która się zgłasza na larpa, to zawsze jest pewne ryzyko, szczególnie jeśli zgłaszam się na grę u kogoś, kogo nie znam, o kim nie wiem, jakie ma praktyki, ale z drugiej strony jestem dość optymistyczna w tym względzie. To już jest drugi raz, kiedy mówię o projektowaniu gier, które będą odpowiedzią na potrzeby osób z niepełnosprawnością. To już jest druga kola, na której przyjęto ten punkt programu, więc zdaje się, że kogoś to jednak obchodzi. Myślę też, że w pewien sposób pomaga też starzenie się środowiska larpowego. To nie miało być śmieszne, ale cieszę się, że się dobrze bawicie. Jest to, tak, możemy się pośmiać przez łzy, natomiast jakkolwiek choroby przewlekłe czy niepełnosprawności nie wybierają, jednak jest statystycznie coraz większa szansa, że w larpówku pojawią się osoby, które mają ograniczenia ruchu, które mają uszkodzenia słuchu, ciężkie uszkodzenia wzroku, choroby metaboliczne o charakterze przewlekłym. Więc w pewnym momencie, czy będziemy tego chcieli, czy nie, ten temat stanie się istotnym tematem. Moim zdaniem dużo lepiej jest mówić o tym już teraz, nie czekać, aż wszyscy nasi znajomi będą regularnie odwiedzać szpitale, zwłaszcza że część z nich i tak to robimy, możemy o tym po prostu nie wiedzieć. Wydaje mi się też, że to jest taki, taki aspekt edukacji, który każdy może trochę robić w swoim zakresie. To znaczy, jeśli usłyszycie kogoś z waszych znajomych, kto sobie śmieszkuje z niepełnosprawności, to jest dobry pomysł, żeby mu powiedzieć, hej, słuchaj, to jest naprawdę kiepski żart, może, może sobie daruj. Może w twoim otoczeniu jest osoba, do której się to odnosi. Jeśli robicie larpa i, i na prywatnym kanale napisze do was gracz mówiąc, hej, czy będę mieć gdzie zostawić, nie wiem, swoją insulinę w jakiejś lodówce na larpie, to odpisywanie mu lol niekoniecznie jest dobrym pomysłem. Mam nadzieję, że się w tym zgadzamy. Mm. Mhm. Dobra, ale proponuję mówić z mikrofonami, zwłaszcza że to jest jedna rzecz, którą chciałam zrobić na samym początku, a mianowicie zgaduję, że wszyscy macie albo zdrowy słuch, albo poprawiony słuch. Pytanie, czy ktoś mnie słyszy bez mikrofonu, gwarantuje, że ci, którzy potrzebują tego komunikatu, cię nie usłyszą. Korzystajmy z mikrofonów zawsze. Będę udawać, że komentarze bez mikrofonu nie padły, mimo że to były ważne punkty w dyskusji.
Ostatnie pytanie, jeżeli ktoś jeszcze coś chce zapytać? Nikt? W takim razie dziękujemy jeszcze raz bardzo, Karolina, za wystąpienie.
Dzięki.